Dziesięć angielskich przymiotników dla każdego piątoklasisty. Łatwy. Po angielsku to
Easy.
Zimny. Po angielsku to
Cold.
Gorący. Po angielsku to
Hot.
Duży. Po angielsku to
Big.
Drogi. Po angielsku to
Expensive.
Ekscytujący. Po angielsku to
Exciting.
Cichy. Po angielsku to
Quiet.
Zmęczony. Po angielsku to
Tired.
Lekki. Po angielsku to
Light.
Ciężki. Po angielsku to
Heavy.
Dzięki za uwagę, do zobaczenia w następnej części.